Cześć, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Toribash, ale tym razem to będzie taki poradnik, jak sobie kupować jakieś no, wygląd do swojej postaci, jak go sobie robić. Ja się na tym aż tak za bardzo nie znam, tak więc wszystkiego wam dokładnie nie wytłumaczę, ale takie podstawowe rzeczy, jak sobie kupić, na przykład żeby być zielony, albo żeby mieć taki cień inny i takie inne rzeczy, to wam mogę powiedzieć, jak to kupić, ale są też, jest coś takiego, że można samemu sobie robić skórki, czyli że jak chcę mieć twarz na przykład, no to sobie kupuję coś tam i mogę sobie tę twarz kupić, że będę miał jakiś swój tam, nie wiem, no, wygląd, który tam sobie narysuję na tej twarzy. Coś w tym stylu. No ja wam pokażę, jak coś takiego zrobić, te zwyczajne sobie kupić, jak robić własnych tekstur, tego wam nie pokażę, ponieważ tego jeszcze nie wiem. Dobra. A więc jak to ogólnie wygląda, wam jeszcze coś takiego wam pokażę tutaj, coś takiego ciekawego. Widzicie takie cienie tutaj na nogach też, takie brązowe i takie zielone. I jak te wszystkie rzeczy kupić, która jak się nazywa, to wam powiem. To wszystko się robi na stronie tego Toribasha, tak więc teraz przechodzimy do strony. No, dobra, przechodzimy do strony, widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy już na stronie. Już nagrywa się, tak, dobrze. Jesteśmy na stronie Toribasha, tej głównej, link do niej jest oczywiście w opisie, zresztą no wystarczy wpisać toribash.com i tutaj nam się wyświetla coś takiego i żeby przejść do strony, musimy kliknąć sobie no dobra, forum też może być i tu mamy zakładkę shop. Tylko oczywiście tam nam się wyświetli, że musimy się najpierw zalogować. Shop i tutaj mamy takie swoje statystyki, też nam możemy sobie to zobaczyć i klikamy market. I tutaj mamy jakieś itemy do kupienia. Na początku ogólnie tutaj jeszcze pod shop możemy zobaczyć, ile mamy TC, czyli tej waluty, toricredits. I tą walutę zdobywamy wygrywając pojedynki, takie o jakieś grubsze sumy, albo po prostu za każdą wygraną w grze takiej rankingowej, jakby na serwerach, które są założone przez tych, no przez grę, nie wiem, no nie wiem, jak to wyjaśnić do końca. No ale tu ja mam akurat 542, ponieważ ostatnio wygrałem turniej i na razie nic nie będę za to kupował. No i tutaj mamy jakieś itemy. No ale jak tu widzimy, jakieś ceny są potwornie wielkie i nie każdego na to stać. Tak więc przedstawię wam takie Najtańsze itemy, jakie są dostępne. Pierwszy to jest Chronos, czyli Chronos, no. I to jest takie, jak to wygląda? Bierz, na przykładzie krwi sobie weźmiemy. Jakie rzeczy są do kupienia, jeszcze Wam zaraz wytłumaczę. I tutaj możemy sobie kupić w kolorze Chronos. I to jest różowy, czyli tak naprawdę nie wiem, czy komuś to się spodoba. Drugi to jest Gladiator, że tak powiem, taki kolor. I tutaj mamy już kolor taki kurzu, taki brązowy kolor. No i to też jest w miarę tanie. Tak więc to takie początkowe. Ja na początku wszystko miałem w tym kolorze właśnie. I jeszcze trzeci to jest OR, ups, nie to, nie tak, ORC. I to jest kolor zielony. I teraz jestem zielony, że tak powiem. I to już jest trochę droższe, aczkolwiek nie jest aż takie straszne, żeby nie móc sobie na to pozbierać. I jeszcze Wam powiem, jakie są itemy. To jest ogólnie sklep i to są oferty wystawiane przez graczy. Tutaj możemy sobie zaznaczyć, kto ma to sprzedawać. Tutaj wpisujemy item. Tu wpisujemy maksymalną cenę, czyli to się standardowo wyświetla tyle, ile mamy tych toricreditsów i szukaj. I oczywiście strony mamy, sobie przeglądamy. A teraz pokażę Wam to chyba, tak, to i tutaj pokażę Wam, jakie itemy są dostępne, co jest co. Blood color to jest kolor naszej krwi. I tutaj mamy, to jest taki sklep standardowy. Też możemy sobie to kupić, ale w markecie podejrzewam, że są tańsze rzeczy. No i tutaj mamy tych kolorów tyle. Potem jest takie coś. Relax i to są nasze mięśnie, stawy raczej. I one są, jeżeli klikniemy na tą naszą kuleczkę w Toribashu raz, to wtedy będziemy mieli taki kolor tych takich mięśni. Jak się mają zginać, to one będą miały taki kolor, ale tylko jak widzimy pół tego. To co ma się, w tą, w którą stronę ma się zgiąć. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Torso color, czyli nasza klata, jaki będzie miała kolor, też trochę tego jest. Ghost color, czyli nasz cień, duch. To nie jest to, że będziemy mieli cienie przy rękach, tylko to jest cały nasz duch, czyli ten ruch, co wykonamy zaraz będzie. DQ to jest, jak walniemy w ziemię jakimś, wylecimy poza kółko albo walniemy w ziemię jakimś niepożądaną częścią ciała, to możemy sobie ustawić, że będzie na przykład różowy kolor albo jakiś inny. False to jest ogólnie nasz kolor, czyli no to jest odwrotność do tego relax. Relax. Nie wiem, jak to się czyta, ja w angielskim nie jestem jakimś mistrzem. I tutaj mamy już takie fajne rzeczy, które mi się bardzo podobają. Right hand motion trail, czyli po prostu taki cień, który leci za naszą prawą ręką i ten cień, no taki fajny efekt daje. Zresztą tam widzieliście w tym filmiku, co tam pokazywałem, co na początku oglądaliście. Lewej ręki, prawej nogi i lewej nogi. Dalej mamy user text color, czyli jeżeli będziemy pisać, no to po prostu będziemy mieli taki kolor. Tylko nie wiem, czy to dotyczy tego, co piszemy, bo są w ogóle takie dwa tryby pisania, że można pisać tak jakby my jesteśmy w grze i że nas człowiek to mówi, ten ludzik nasz, albo można też pisać po prostu na czacie. I nie wiem, czy to dotyczy tego, co mówi nasz ludzik, czy czatu. Grip, czyli jak się złapiemy ręką czegoś, no to będzie taki kolor sobie, jaki tutaj sobie wybierzemy. Grip, emote, emotion, nie wiem. Niech będzie emote i to jest po prostu ten. O, to jest do tego, co nasz ludzik mówi, to chyba jest to. I hair color. No i tutaj mamy sobie kolor włosów wybrać. Włosy doszły niedawno, tak więc jeszcze nie do końca ogarniam, o co chodzi z tymi włosami, ponieważ jak kupimy sobie takie samo coś, to tych włosów nie będzie. Ja sobie kupiłem coś takiego, no i tych włosów tam rzeczywiście, a te włosy mi się nagle nie pojawiły, to trzeba coś jeszcze chyba do tego dokupić, ale ja już na razie tego nie ogarnąłem do końca, więc nie wiem. Dobrze, a więc to były wszystkie itemy, jakie są teraz dostępne w grze. Mniej więcej, no bo są jeszcze jakieś tekstury, można sobie tam dorobić, ale zresztą to mogę wam nawet pokazać. Nie to, nie to, nie to, nie to. Tekstury, o.
I tutaj mamy na przykład teksturę głowy i to jest taki szablon ogólny tutaj do każdego. Mamy ogólny szablon i jak już możemy sobie kupić naszą teksturę. Templates, no to jest szablon, tutaj możemy kupić. I to kosztuje, tekstura głowy kosztuje na przykład 2000. Nie wiem, jak zbiorę 2000, to trochę się tym zainteresuję i sobie taką teksturę zrobię. I wtedy Wam też to pokażę. Dobra, jak już sobie kupiliśmy taki item, to jak go założyć na siebie, że tak powiem. Tutaj mamy taką zakładkę ekwipunek i tutaj mamy sobie, najpierw klikamy Deactivate. O. I tutaj mamy itemy, których akurat nie używamy, czyli jak kupimy item, to on będzie tutaj. I tutaj przy każdym itemie mamy, możemy sobie aktywować albo edytować ten item, albo zobaczyć w sklepie, albo wyszukać w tym markecie. I tutaj będziemy mieli item, klikamy sobie aktywuj i wtedy on się pojawi w itemach o nazwie active, no. No i tu mamy to wszystkie itemy, które ja akurat używam. Dobrze, a więc to chyba wszystko już Wam wyjaśniłem, jak sobie takie coś kupić. Jeżeli czegoś się dowiem, no to ewentualnie to będzie w opisie jeszcze napisane coś mądrego o tym, albo po prostu dorobię drugi film. Nie wiem. Tak więc wielka zagadka, skąd ludzie biorą takie kolorowe ubranka sobie, no to została rozwiązana. Mam nadzieję, że Wam to w czymś pomogło. Ja byłem Julek, to był poradnik z gry Toribash. Do zobaczenia, cześć.